Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj sobotę, czwartego maja. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie wpierwej znienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat by was miłował jako swoją własność. Ale ponieważ nie jesteście ze świata, bo ja was wybrałem sobie ze świata, dlatego was świat nienawidzi. Pamiętajcie na słowo, które do was powiedziałem. Sługa nie jest większy od swego Pana. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jeżeli moje słowo zachowali, to i wasze będą zachowywać. Ale to wszystko wam będę czynić z powodu mego imienia, bo nie znają tego, który mnie posłał. Dzisiaj Jezus w tej Ewangelii zwraca moją uwagę, mówiąc: pamiętajcie o słowie, które do was powiedziałem. Warto się karmić Słowem Boga, Jego łaską, aby gdy przyjdzie doświadczenie kryzysu, móc sobie wtedy przypomnieć te słowa samego Boga, które mogą być dla każdego z nas w tej sytuacji, w tych okolicznościach, światłem nadziei. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.